Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taka szybka recenzja lampki do roweru z kierunkowskazami. Chińska lampka, model FY-1820. No i tak, co znajdziemy w środku? Instrukcja obsługi w języku chińskim i angielskim. Lampka oczywiście chińska. Pilot bezprzewodowy do sterowania kierunkowskazami i samą lampką. <clears throat> Lampka z LEDami w dwóch kolorach. Przewód USB, micro USB do ładowania. Nie jest to USB-C, tylko klasyczne micro USB. Uchwyt do montażu pilota na kierownicy oraz uchwyt do samej lampki do mocowania na sztyce i dodatkowo jeszcze jedna gumowa opaska na węższą kierownicę do pilota. Zależy, czy chcemy na szosie to założyć, gdzie są grubsze kierownice, czy też na zwykłej prostej kierownicy. To jest to, co znajdziemy w pudełku. Teraz trochę o samej lampce. Lampka wykonana z tworzywa. Z tyłu jest gniazdo zaślepione gumką. Nawet to sztywno siedzi. Czyli prawdopodobnie uszczelnienie tego jest dobre. Nie wiem też, jak będzie tutaj, bo mamy do tego buzer, głośniczek. Nie wiem, jak to jest uszczelnione. Samo wykonanie i jakość, no zwykły plastik, żadnego szału tu nie ma. Wygląda to przeciętnie, szczerze mówiąc. Nie wygląda to na klasę premium, nie wygląda też to jakoś strasznie dziadowsko, ale plastik, najzwyklejszy plastik, plastik jak plastik po prostu. Jak to siedzi. Aha. Czyli to dosyć ciasno wchodzi, to dobrze akurat, bo znaczy, że nie będzie nam się wypinać. Dobra, siedzi. Można to montować w dwie strony.
I samą lampkę ładujemy poprzez USB-C. Nie USB-C, tylko micro USB. A jeśli chodzi o pilot, to jest zasilany baterią płaską CR-2032, z tego co pamiętam. Pilot przyszedł z baterią zainstalowaną, ale była rozładowana, więc trzeba było ją od razu wymienić. Minusem prawdopodobnie tego jest, że zasilanie z pilota nie jest całkiem odcięte. Czyli gdzieś tam ten pobór prądu z baterii jest stały i prawdopodobnie będzie to ograniczać żywotność baterii. Czas działania nie wiem jaki jest, ponieważ nie udało mi się tego jeszcze sprawdzić. Według producenta sama lampka ma pojemność akumulatora 900 mAh i przy oświetleniu mrugającym to jest czas pracy 8 godzin. W przypadku czuwania to jest 36 godzin. No ale dostajemy się do środka najpierw tego pilota. Czyli mamy obudowę, odkręcamy. Mamy tu całą tą elektronikę. Wydaje się to być nawet całkiem szczelne, dlatego że całe wnętrze przycisków jest odlane z jednego kawałka gumy, więc tutaj to doszczelnienie jest dobre i też brzegi służą jako uszczelnienie dla obudowy. I tu mamy tą bateryjkę. Nie wiadomo, jak długo ona sobie tam siedziała, oryginalna w środku, więc może to było być może nawet kilka miesięcy, zanim do mnie dotarło to urządzonko. I no dlatego jest ciężko powiedzieć, jaka będzie żywotność samej baterii. Na szczęście nie są one jakieś drogie, tam 2 zł można za sztukę kupić, więc nie majątek. Sama lampka jest ładowana z wewnętrznym akumulatorem, no to to jest dobre, bo dobre paluszki będą droższe niż płaska bateria. To tak wygląda, jeśli chodzi o samą pracę. Możemy tego używać bez pilota, jako po prostu zwykłe tylne światło. Włączamy jednym kliknięciem. No i to po prostu świeci, tak? Są też tryb po przytrzymaniu podświetlone są, jest podświetlona całość.
O, to jest chyba jakiś taki test tak naprawdę. No i aha, czyli możemy zmienić tryby. No najprostszy tryb to jest po prostu ciągłe światło. I to jest jakiś test tych chyba bocznych diod. One za chwilę przygasają. Jeszcze spojrzymy w instrukcję, co tutaj nam producent podaje. No to chyba jeśli chodzi o samą obsługę lampy, to tyle. Czyli tu mamy najprostszy tryb, albo ciągłe światło, albo test bocznych diod. No i to wszystko. Znaczy przekliknięcie nie reaguje, czyli włącza się, wyłącza. No dobra, i teraz jak to działa? Mamy pilot, pilot bezprzewodowy i aha, do góry nogami trzymam. No i możemy sobie tym operować, tak? Fajne jest to, że jeszcze oprócz samego światła wydaje lampka dźwięk, więc mamy pewność, że to działa. Czyli mamy tutaj zmianę kierunków, lewo, prawo. Do tego jeszcze tym głównym włącznikiem na dole zmieniamy tryb na ciągłe świecenie, stroboskop i stroboskop z kierunkami. Czyli jedno kliknięcie to jest diody w środku podświetlone, dwa kliknięcia to jest stroboskop, te diody wewnętrzne i trzy to jest już wszystkie diody mrugają. Czwarty to wyłącza się lampkę. I teraz tak, ta lampka cały czas jest w trybie czuwania. Można to poznać po tym, że co kilka sekund nam mrugają te diody. Więc jeżeli chcemy oszczędzić baterię, po prostu trzeba przycisnąć główny przycisk i to wyłączyć. Dla kogo taka lampka? Dla kogoś, kto lubi gadżety i myślę, że dla ludzi, którzy często poruszają się po mieście i nie chcą machać rękoma. Jak widać, diody są bardzo silne. Teraz mamy dosyć dobre oświetlenie i jest naprawdę wyraźne światło z tego. Myślę, że w nocy ta widoczność jest jeszcze większa, więc Myślę, że głównie to się sprawdzi w przypadku ludzi, którzy często poruszają się po mieście, po zmierzchu, bądź wcześniej rano, czy w nocy dojeżdżają do pracy, czy też jeżdżą rekreacyjnie. Sam gadżet nie jest jakiś drogi, to kilkadziesiąt złotych. Myślę, że 5 dyszek to nie przekracza nawet u sprzedawców z najwyższą marżą. Więc co, no dosyć przyjemny gadżecik. Myślę, że przydatny. Szczególnie jeżeli jeździmy po ulicy. Myślę, że jest to ciężej przegapić niż rękę wystawioną. A też na ścieżkach rowerowych chyba też to będzie dosyć dobry, przyjemny gadżet. Dlatego, że wtedy no na pewno jest to lepiej widoczne, sygnalizacja jest lepsza niż samą dłonią. Montaż na tylną sztycę podsiodłową, na sztycę podsiodłową z tyłu. Ewentualnie myślę, że ktoś jak ma w rowerze gruby trójkąt, to można by to na tylnym trójkącie gdzieś zamocować. No i tyle. Cały sprzęt. Ocena moja jakieś tam powiedzmy 7 na 10 ze względu na wykonanie, bo tak jak mówię, nie ma tutaj, nie jest to produkt klasy premium, jeśli chodzi o wykonanie, ale z drugiej strony no też nie kosztuje to fortunę, a trzeba pamiętać, że mamy do tego elektronikę, tak? Bezprzewodowy pilot, żadnych kabli, no i sama lampka. Taki gadżecik. Całkiem przyjemny. Także mogę polecić, nie wiem, mówię, jak będzie z trwałością, bo nie korzystałem z tego, może spróbuję pojeździć i dam znać najwyżej, jak to się sprawuje w praktyce, ale sam pomysł nie jest zły. Całkiem przyjemne urządzenie, mówię, dla mnie to też jest fajne rozwiązanie, zamiast machać rękoma i tym bardziej, że kierowcy jeżdżą różnie, potrafią się zamyślić, tak samo rowerzyści, a tutaj oprócz tego światła, które jest silne, mamy jeszcze efekt dźwiękowy, dosyć głośny. Także myślę, że rowerzyści na pewno na to zwrócą uwagę, ci, którzy jadą za nami. No to tyle by było, jeśli chodzi o lampkę chińską model FY-1820. No na razie, jeśli chodzi o całokształt, to wygląda ok, a jeśli chodzi o trwałość, nie wiem. Za parę groszy myślę, że można spróbować, jak to będzie się sprawdzało w praktyce. Także dziękuję za oglądanie, poproszę o łapkę w górę, subskrypcję i niedługo kolejne recenzje, być może jakiś poradnik serwisowy, bądź coś, bądź zrób to sam w domu.
Dziękuję i pozdrawiam. Myślę, że to ostatni film przed świętami, także wesołych świąt życzę i do zobaczyska. Cześć.